To tak korzystając z okazji, chciałbym wam pokazać, jak przepięknie wyglądają tutejsze tereny. Bo my ciągle jeszcze uparcie szukamy obiektu. O, ładne skałki, pięknie to wygląda. Ciągle zastanawiałem się, tutaj jest wybrane. Kapliczka? Nie myślałem. Kapliczka jednak. Tam na górze krzyż jest. Jeszcze raz? O, no. Ślicznie. Ale tu pięknie. Naprawdę, Alban idzie i w pewnym momencie mówi, że mógłby tu mieszkać. Też mógłbym tutaj mieszkać. Chociaż może nie w lesie, ale no powiem wam, widoki cudowne. Naprawdę genialne. Szkoda, że tu trzeba pod górę znowu iść. Także trochę posapię. Ale przyznać muszę, że Mistrzostwo świata. Tu powycinane. Piękne to jest. Wszystko jest takie, takie naprawdę. Pewnie te drzewa porozwalane po wichurze, która była. Dewastacja wykonana przez przyrodę. No, wygląda mega. Fantazja. Przy okazji urbexu jakieś widoczki zaliczymy. Dobra, muszę zerknąć w takim razie na mapę, żebyśmy za daleko nie poszli. Ale już tu gdzie idziemy. Robi to naprawdę mega fajne wrażenie. Dobra, biorę się za mapę i szukam drogi. No i generalnie wyniknął mały problem, bo tu jest ogrodzenie, ale zobaczcie, co znalazłem. Poza ogrodzeniem zupełnie, także całkiem legalnie. Zerknijmy, co tu jest ciekawego. Odpalam lampę. Lampa jakoś nie świeci. Paliwem czuć. No powiem wam, że już jestem pod wrażeniem, panowie i panie. No to jest. Tada! Du, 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 du. <laughs> Idę po chłopaków i zaraz tu wchodzimy. <laughs> No dobrze, dobrze. To jest pozytywnie, drodzy moi, zobaczcie. Ale kozak, choć to nie jest i tak to wejście, o którym myślałem. Ja tu jeszcze przejdę kawałek. Ale powiem wam, że i tu jest. Dziewczyny!
Stawiacie wódkę. <laughs> Znalazłem, no. Jest radochy popachy już w tej chwili, bo okazuje się, że zobaczcie, tu jest pomieszczenie magazynowe. Niewielkie, ale bardzo ładne, gdzie można sobie zobaczyć stare beczki. Jeszcze pozostałości instalacji, ale to jest prawdopodobnie instalacja już późniejsza. Podstawy, gdzieś tutaj ktoś miał magazyn. Wchodzi ekipa, jeszcze na razie nieświadoma tego, co widziałem przed momentem. Zaraz im to pokażę. No dobra, ja wlazłem z tamtej strony. Chłopaki tędy. Będziemy w zupełnie inne miejsce wchodzić. No to w takim razie lecimy. Cyk, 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 czekajcie, wrócę. Zapalę światło, żeby było cośkolwiek widać. Kurde, jak zwykle moje 1500 rzeczy powoduje, że
Nosisz je w sobie.
ciężko wejść. Weźcie to ode mnie. Okej. Tadam. Dupa mi się nie mieści, to trzeba się przeczołgać po prostu. Tak. Pół, pół, pół. O, tak. Dobra. Zejście. Zejście, zejście. No to... O kurde. Ciężko jest, tu mogę przełożyć. Jakbym miał dwie ręce do dyspozycji, byłoby dużo łatwiej. Okej. Tadam. Ło w mordę.
Trzymaj.
Już, już, już. Kurde. Trzeba było zdjęcia porobić.
No rób, rób, bo jak wchodzą, to w ogóle.
No, ale to albo filmujemy, albo robimy zdjęcia. <clears throat> No chyba, że... Ach, kurde. Chyba, że będziemy wracać. Ale świetne to jest, kurde. Czekajcie, <clears throat> to nie tak łatwo. Dobrze. No to teraz mogę wam powiedzieć, że jesteśmy w magazynie paliwa. To jest magazyn. Co, koniec? To jest magazyn paliwa, które używane było w czasach Związku Radzieckiego. I tu właśnie były ogromne zbiorniki. Jeden ze zbiorników był tam, gdzie przed chwilą wchodziłem, a to jest jedyny, który jest cały. Natomiast tutaj, jak sami widzicie, jest korytarz. Ło kurde. No czekajcie, zaraz zerkniemy. Mam jedną żarówkę, latarkę, która świeci dalej. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ło kurde. Mordę, daleko. No dobrze, będziemy zaraz myśleć. Chłopaki stwierdzili, że idziemy najpierw tutaj.
Duże pomieszczenie. Nawet powiedziałbym bardzo duże pomieszczenie, w którym są jeszcze jakieś pozostałości. No, wygląda to dosyć grubo. Wchodzimy. Aha, dobrze, już wiem, gdzie jesteśmy w tym momencie. Zobaczcie, pozostałości odgromowe. To wszystko jest po to, że w razie jakby coś miało tutaj przyłożyć, to po prostu... O kurde. Kawał zbiornika, muszę przyznać. Ogromny. Na rosyjskich numerach <laughs> rejestracyjnych. Zbiornik, o kurde, duży. Nawet bardzo duży. Niesamowite, dobrze zakonserwowany, dobrze zabezpieczony. Prawdopodobnie szyby, którym było to wszystko w jakiś tam sposób połączone. Zbiornik z naklejoną papą. Ależ on jest ogromny. Zobaczcie, te wszystkie zbiorniki tak były poukładane. No rewelacja. Fantazja. Widziałem to jest ładne kilkanaście, kilkadziesiąt może nawet metrów. Kilkanaście, powiedziałem, kilkadziesiąt metrów. Jest naprawdę ogromny. Tego paliwa tutaj było mnóstwo. Mnóstwo. Cały Układ Warszawski miał być zabezpieczony w paliwo właśnie z tego miejsca. Muszę przyznać, że jestem pod dużym wrażeniem. A to jest to wejście, którym ja wchodziłem. Zobaczcie ten zbiornik stąd. Kurde, jest ogromny. Jest ogromny. I przejście jeszcze tutaj z drugiej strony. No to przejdziemy sobie jeszcze tutaj, żeby nie było. Wszystko jest podpiwniczone, że tak powiem. O, tutaj widać zbiornik. Naklejona papa, zabezpieczony. No, no, no. Jestem pod dużym wrażeniem. Chłopaki się chyba wbili do środka. Ja sobie w ogóle ubrałem sobie kask na w razie czego, bo ja mam tendencję do rozbijania głowy. Jakiś drewniany element. Mam tendencję do rozbijania głowy, dlatego kask bardzo mi się w tym momencie przyda. No, idziemy sobie tutaj kawałek dalej. Obchodzę generalnie ten zbiornik. Dłuższą chwilę to trwa, no ale zbiornik jest naprawdę, naprawdę spory. Przejdę tędy. Pik, pik. Jestem pod nim. To jeszcze pozostałości. Można na niego tam wejść do góry. Akurat wchodzenie do góry nie jest moją ulubioną domeną i zajrzyjmy tutaj. Jest, oj, czuć paliwem. I to bardzo mocno.
Jeszcze tylko rozświetlę, zobaczcie. Długie, długie pomieszczenie, długi zbiornik. Wchodzić do środka nie będę, ale no. Przyznać muszę, że dobre to jest, fajne. Dobra, pozwólcie, że zrobię w takim razie kilka fotek. No dobra, drodzy moi. Temat zbiornika zaliczony, zdjęcia zaliczone. Lecimy dalej z tej strony tym razem. Przejście, na którym znajdują się, tutaj znajduje się podstawa pod ten zbiornik, który widzieliśmy dosłownie kilka chwil temu. No i trzeba przyznać, że jest naprawdę potężny, przepotężny. Tu jeszcze mocowania prawdopodobnie od rur i temu podobnych rzeczy. Jak patrzę, aha, to już z sufitu leci. Nie wygląda to na... Ach, nie wygląda to na paliwo. Myślałem w pewnym momencie, że jest po prostu ze zbiorników paliwa jeszcze coś tam zostało. Natomiast tu tego paliwa już tak mocno nie czuć. Wchodzimy do tego obiektu, zobaczymy, co będzie dalej, jak to wszystko dalej będzie wyglądało. No jak na razie, tak jak wspominałem, wygląda to kosmicznie, wygląda to magicznie. Miejsce naprawdę wielkie, miejsce, w którym, no trzeba przyznać, jest w tej chwili nawet tak bardzo cicho. Cicho w sensie tym, że nie ma echa wielkiego. Spodziewałem się, że tu echo będzie dużo większe, a okazuje się, że wcale nie jest tak źle, jakby się można było tego spodziewać. Zaraz będę musiał chyba podłączyć w nieco inny sposób światło, bo wygląda na to, że są momenty takie ciemniejsze. O, skończyliśmy ten zbiornik. Zobaczcie, on jest z tej strony. Natomiast w tej chwili wchodzimy już w korytarz. Bardzo, bardzo fajnie wyglądający. No i co my tu mamy w korytarzu? Ładny, kolorowy korytarz. Kolejny zbiornik tu był. Ja odpalę latarkę. O, wygląda na to, że muszę w drugą stronę, żeby zrobić jaśniej. No nie widać końca. No ale tu jest prawdopodobnie sam zbiornik, co zresztą później sprawdzimy. Idziemy dalej tym korytarzem. Korytarz, muszę przyznać, naprawdę, naprawdę długi. No i kolejne wejście na zbiornik jest okopcony. Tak jakby tutaj doszło do jakiegoś pożaru i kopciło się dosyć mocno. Na górze widać elementy od instalacji elektrycznej. Prawdopodobnie światło.
No, wygląda to, powiem wam, naprawdę, naprawdę ciekawie. Przechodzimy przez śluzę. O, i tu już mamy. Ale to jest ciekawostka, bo żeby nikomu się nie wydawało, że to jest czysta skała. To nie jest skała. Ta skała wzmocniona jest takim natryskowym betonem. Także, jak sami widzicie, nie ma tu żadnych odłamków. Jest to raczej bezpieczne, choć drążone w piaskowcu. Zobaczcie, kolejny uchwyt. Tutaj mogło być kiedyś... O, tu na instalację elektryczną. Nie, to prawdopodobnie instalacja odgromowa była. Chłopaki coś tu knują. Co wy tam knujecie?
Światło nosi się w sobie.
Aha, czyli zobaczcie, jest światło. O, ktoś idzie. No to nie jesteśmy w podziemiach sami, jak się okazuje. Zaraz pewnie kogoś spotkamy. Idziemy tym korytarzykiem. Korytarzyk robi naprawdę duże, duże wrażenie. Super jest. Myślę, że jak będziemy wracać, to będziemy mogli sobie porobić trochę zdjęć. O, ale tu już zaczyna się podejście w prawo. Zbiornik. Pomieszczenie z tej strony jakieś. Uff, fiu, fiu. Zobaczcie. Niesamowite. A to jest zbiornik chyba wmontowany od środka. Czyli co? On wygląda ucięty. I tak wygląda, zobaczcie, tak chyba zbiornik od środka wygląda. Bo jest rozcięty, ktoś go próbował psuć. Tam ktoś wchodzi. Dobra, to idziemy co? Najpierw idziemy prosto.
Tak jest.
A co tam się świeci? Aha, to lampka. <laughs> Chłopaki zostawili ślad. Ciekawy jestem, co z tym śladem będzie za jakiś czas. My idziemy najpierw trzymając się głównego chodnika, zobaczyć, co będzie dalej. Jak na razie wygląda to naprawdę super. Jak będziemy wracać, to porobię sobie foty. A teraz póki co zobaczcie, tu najprawdopodobniej albo elektryka, albo moim zdaniem tutaj musiała być jakaś instalacja odgromowa w razie sytuacji zagrożenia jakiegoś. No tyle paliwa w końcu trzeba było tego pilnować. Patrzcie, kolejne wejście. Myślę, że będziemy musieli później, wracając, zaglądać, bo tu, o kurde, jest naprawdę potężne. No dobra, no co, lecimy najpierw głównym. Suficik śliczny, ładny, piękny. Dla mnie bomba. Już mi się podoba. W ogóle wszystko jest takie, widać, to jest zadbane. Jesteśmy w Wielkiej Górze.
W górze, którą zresztą obchodziliśmy od drugiej strony, jak widzieliście. Tutaj ktoś nawet palił światełka, żeby oświetlić to pomieszczenie. Ale dzisiaj się nagadam. No ale przynajmniej obrazki będą jakieś. Będzie można sobie swobodnie popatrzeć. Trzeba uważać. Jakiś kanał techniczny plus wejście do pomieszczenia. O! Pomieszczenia, w którym prawdopodobnie była wentylatornia. Bo tu są jeszcze... O kurde, kolejny zbiornik tu jest schowany. Niesamowita sprawa. I tu jest cały zbiornik, czyli też go ktoś nie wyciągnął. Idziemy dalej. No, tu są rury, przewody i ciąg dalszy. Cóż to jest? To są jakieś metalowe pasy. I lecimy korytarzykiem. Nie ma tu nawet jakiegoś specjalnego echa. Jestem zdziwiony bardzo, bo w takich pomieszczeniach najczęściej echo jest dosyć spore. Korytarz mniej więcej 4 metry szeroki, około 4 metrów nawet wysoki. Swobodnie można tutaj iść, nie ma żadnego problemu z przemieszczaniem się. Sprawia wrażenie naprawdę bezpiecznego. Ten sufit w dziwny sposób, tak zaglądam na niego, zerkam. Gdzieniegdzie sporo zachowanych elementów, które służyły tutaj prawdopodobnie wojsku. Tak zerkam. Nie, myślałem, że to są nasze nietoperze. Mówię nasze, bo oczywiście w MRU nietoperzy jest całkiem sporo. No i dochodzimy do miejsca, w którym co mamy? Myślałem, że to wodery wiszą. To nie jakieś... Co to jest? To jest papa. Nie wiem, do czego ta papa służyła. No, ale dochodzimy do kolejnego pomieszczenia, a nawet nie pomieszczenia. O kurde! Ło w mordę! Patrzcie, doszliśmy
Dobrze, zostawiliśmy światełko.
do rozejścia. No, tylko teraz w którą stronę?
No i to ja fotę zrobię w razie W.
Aha, w razie W, żebyśmy się nie zgubili. To idziemy w prawo, tak?
Możemy iść.
A tu jest napisane nine.
Czyli idziemy.
Czyli idziemy. Dobra, skoro ekipa mówi, że idziemy, to idziemy. Ja mam gdzieś chyba plan nawet, tylko pewnie już z tym planem się pogubiliśmy. Wyjście z tego obiektu. Ło, patrzcie.
Korytarze, nie?
Ale gdzie to jest podejście? Uuu. No, tylko że tu nikt z nas się nie zmieści niestety. Dziura jest troszkę za mała.
<laughs> Zobaczcie.
W twoim przypadku bym nie ryzykował.
No ja też bym nie ryzykował, bo możesz zostać, a wtedy jak będzie ci tyłek wystawał, <laughs> to cię zostawimy.
O!
O, ale widzę, że dochodzimy chyba do przodka albo do zakrętu. Kolejny kawałek pomieszczenia, które jest wycementowane całe. Tutaj zrobione z jednej strony. Idziemy dalej tym korytarzem. Ależ tu jest kawał. A tam coś świeci na końcu. Czy ja dobrze widzę? Wy też widzicie? Widzicie. To w tym miejscu. No tam. Coś świeci.